Ten rok to niezwykła okazja, aby świętować 20 lat członkostwa Polski w Unii Europejskiej. To 20 lat ambitnych inwestycji w województwie lubelskim.
Na początek zapraszamy do nas, do Wikarówki w Kazimierzu Dolnym. Zobaczcie, jak zmieniło się to miejsce dzięki funduszom europejskim.
Zapraszamy też do Woli Okrzejskiej, do Centrum Kultury Sienkiewiczowskiej. Poznajcie na nowo naszego noblistę z ziemi łukowskiej, Henryka Sienkiewicza.
Fundusze europejskie zagościły także w Muzeum Wsi Lubelskiej. Oto wyjątkowe miasteczko prowincjonalne Europy Środkowej. Wpadnijcie też do nas.
A już 11 maja zapraszamy na wielki finał. Dni Otwarte Funduszy Europejskich w Lublinie. Przyjdź na plac teatralny i do Parku Saskiego. Będzie mnóstwo konkursów, zabaw dla najmłodszych, koncertów i występów artystycznych.
Świętujmy razem 20 lat Polski w Unii Europejskiej. Zobaczcie sami, jak województwo lubelskie zmieniło się dzięki funduszom europejskim. Do zobaczenia.
Materiał współfinansowany ze środków Unii Europejskiej.